Witam. Mam tutaj U P S-a, który ostatnio zaczął stwarzać mi problemy. Nie wychodzi, ale jakiekolwiek obciążenie czy zanik napięcia i on wyłącza się, jakoś dziwnie się zachowuje. Prawdopodobnie akumulatory. No to w takim razie sprawdzimy napięcie na akumulatorze. Na każdym z akumulatorów. Pierwszy ma trzynaście, drugi też ma trzynaście. To zobaczmy z drugiej strony. Żeby to było widać na wyświetlaczu. Tutaj mamy trzynaście, jeden i tu mamy dwanaście. To tak jakby ten jeden akumulator leżał. No, rozbiorę to wszystko, pomierzę na zewnątrz. No i chyba trzeba będzie zamówić zestaw nowych akumulatorów. No to w takim razie rozkręcamy. Na początek podłączamy przewody. Ten mostek zostawimy, albo też od razu go ściągniemy. Tutaj mamy z bezpiecznikiem coś. Musi być oczywiście. I patrzcie, tego nie wyciągniemy tak sobie w bok. To jest na takich szynach to zamontowane, także trzeba to inaczej rozkręcić. Ale jak? To trzeba będzie zaraz do tego dojść. Powiedzmy, że tu od spodu coś jest. Ale wiem, że ten dekiel się z przodu ściągał. Tylko nie wiem, jak on był przykręcony. No dobrze, spróbujemy odkręcić dół. Tak. Mamy. Tak, to się będzie odkręcało od dołu. I tu mamy z góry jeszcze jeszcze dwie śrubki były z góry. Tutaj w środku, nie wiem, czy to będzie widać, są takie nakrętki. I chyba je trzeba odkręcić, żeby w ogóle ten dekiel do przodu puściło. Mamy jedną nakrętkę. Zostaje druga.
Tu nam to odjeżdża. O, teraz fajnie nam to zeszło do przodu. Tylko tu mamy taśmę i żeby jej nie urwać, to trzeba uważać. I teraz mamy kabelek. Ten kabelek możemy sobie odpiąć, żeby nie przeszkadzał. No, tutaj tą taśmę. Powiedzmy, że położymy to na bok i postaramy się nie popsuć. Tak to fajnie skomplikowali, że żeby się do tego dostać, to nie wiem, po co to tak komplikować sobie życie. Że trzeba wszystko porozkręcać, zamiast na spokojnie akumulatory wymienić. No idzie, to nie pójdzie, bo tutaj trzyma. Dobra. Dostaliśmy się do akumulatorów. Teraz trzeba to, co trzeba z tym zrobić? Wysunąć to. I cztery. Od lewej mierzę, czyli od góry ekranu. Czyli mamy trzynaście dwa, trzynaście jeden, trzynaście i dwanaście. Ten akumulator prawdopodobnie rozwalił system i spowodował, iż U P S nie dał rady utrzymać napięcia, bo sytuacja była taka, że na wyjściu napięcie przy obciążeniu zaczęło spadać gwałtownie. Zaczęło od razu sto osiemdziesiąt woltów, sto siedemdziesiąt się robiło i powolutku się podnosiło i tam dwadzieścia trzydzieści sekund i U P S się wyłączał. Także ewidentnie wina akumulatorów była. Sprawdzimy jeszcze przy obciążeniu. No i popatrzmy na szybko, mam taką żarówkę.
Świeci ładnie. O, popatrzcie, tu się ledwo jarzy, to jest ta dwunastowoltowy. Świeci ładnie. Świeci ładnie. Czyli ten akumulator, on e, był winowajcą całej sytuacji, całego zamieszania. Zamówiłem już akumulatory e, nowe, e, mają przyjść niby dzisiaj. No i będziemy montować. No widzicie, już ma jedenaście i osiem wolta, ale gdy go podłączymy, o, trzy wolty, trzy i pół, nie wiem, czy to widać, trzy i pół wolta, trzy i sześć. Także widzicie, jak, jak napięcie spadło nisko. Jak mu obciążymy tak samo, mamy trzynaście wolty. No i dwanaście trzy trzyma. O, nawet się troszeczkę oparzyłem. jedenaście sześć, czyli ten też już jest słabszy troszeczkę. Albo jest rozładowany, albo już też yy, żywot mu się kończy. I ostatni akumulator. Mamy trzynaście wolty. I sprawdźmy przy obciążeniu jakimś tam pięćdziesięciowatowym. dwanaście, jedenaście dziewięćdziesiąt. No to ten, te dwa ładnie trzymają, a te dwa gorzej. Jeden to tragicznie. No i przyszła paczka. Akumulatory <clears throat> właśnie dotarły w samą porę. O, widzicie, zakupiłem na stronie akumulatory dwadzieścia cztery kropka p l. Akumulatory, jakie kupiłem, są to S S B dziewięć amperogodzin. Najpierw sprawdzimy napięcia akumulatorów. No to zaczynamy. Pierwszy ma dwanaście osiemdziesiąt jeden, drugi dwanaście siedemdziesiąt siedem, trzeci dwanaście sześćdziesiąt osiem, czwarty dwanaście siedemdziesiąt sześć. No to co, montujemy.
The night is young, we go, it's strong till dawn. Up all night till the morning comes, we love it so. We go, it's strong for more. Let's get it on and rave all night long. We the party pioneers.
We will bring the fire when we go for a ride. Party pioneers. Things are going wild, 'cause we are the party pioneers. Party pioneers. Party pioneers. Party pioneers. Party pioneers. So come on, let's keep the fire burn. The night's not over, there's no return. Only love, it's all we need to know. Together we'll shine like stars in the sky. Oh, we go. Who will join? Oh, we go. Who's in it for more? We're the party pioneers. We will bring the fire when we go for a ride. Party pioneers. Things are going wild, 'cause we are the party pioneers. Party pioneers. Party pioneers.
Teraz akumulatory są lekko doładowywane. Sprawdźmy napięcie. Mamy pięćdziesiąt jeden i sześć wolta. I teraz odłączymy napięcie sieciowe i sprawdzamy napięcie na akumulatorach. czterdzieści dziewięć woltów. czterdzieści osiem osiem, czterdzieści osiem dziewięć. czterdzieści osiem osiem trzyma równiutko. Jak widać, żarówka ma siedemdziesiąt pięć watów. Jeszcze raz sprawdzimy napięcie podczas ładowania. Mamy pięćdziesiąt dwa i pół wolta. Odłączamy zasilanie. pięćdziesiąt woltów, czterdzieści dziewięć i dziewięć. Ostatnio było czterdzieści osiem i osiem. czterdzieści dziewięć i dwa. Odłączymy tylko żarówkę, zostawimy samą przetwornicę. czterdzieści dziewięć i osiem. czterdzieści dziewięć i dziewięć. Podłączymy żarówkę. czterdzieści dziewięć i dwa, czterdzieści dziewięć i jeden. <clears throat> Sprawdźmy, jaki prąd pobiera przetwornica i żarówka. Czyli jeszcze raz, żarówka jest podłączona, siedemdziesiąt pięć watów pobiera żarówka. Odłączamy zasilanie i około dwóch amperów pobiera nam urządzenie do zasilania żarówki i na potrzeby przetwornicy. Po odłączeniu żarówki jakieś zero przecinek pięćdziesiąt jeden, pół ampera pobieranego jest prądu z akumulatorów w celu utrzymania pracy przetwornicy. Wydaje się, że wszystko jest w porządku, także składamy to, podłączamy. No to nadejszła wiekopomna chwila, żeby to poskręcać w cholerę. To niech się ładuje. Zostawiam go, aż się naładuje do pełna. Wtedy podłączam i niech pracuje. Dzięki za oglądanie. Trzymajcie się, cześć.